To kolejny protest rolników w krótkim odstępie czasu. Przez ostatnich kilka tygodni miał on łagodniejszy charakter. Teraz plantatorzy ponownie zablokowali drogi, bo jak mówią, problemy na wsi nie zniknęły.
Wielkim problemem, który dotyczy hodowców trzody chlewnej, są bardzo niskie ceny za tuczniki, wahające się w granicach 3,50 do 4 zł. Wielu rolników też dotyka ASF, to jest kolejny problem. Firmy duże, holdingi mają zmowy cenowe, od rolników kupują produkty bardzo tanio. Jabłka na przykład od sadownika są kupowane po 60 groszy, a wszyscy wiedzą, po ile kupują w sklepie.
Wśród problemów wymienia się również chociażby cenę nawozu, który podrożał w ostatnim czasie o 300%. Budżety rolników rujnują także ceny paliwa oraz niekorzystne akurat dla nich obniżenie VAT-u. Narzekają też na to, że już od wielu lat są ignorowani.
Najlepszym ministrem to jeszcze był Kalinowski i od tamtej pory nie ma ministra rolnictwa. Wieś jest opuszczona, nie ma w ogóle ani z kim rozmawiać. No i jedyne, co jest, co nam pozostało, to zademonstrować, wyjechać, żeby może i miasto zrozumiało, bo najpierw upadną rolnicy i później upadnie i miasto.
Gorzkie słowa padały również pod adresem obecnego rządu. Rolnicy uważają, że zostali oszukani, a obietnice wyborcze pozostały jedynie obietnicami.
Obiecano nam, że jak dostaną się do władzy PS, PiS, to będziemy mieli równe dopłaty jak Anglicy, rolnicy Anglii, Niemiec, Francji. Dzisiaj się tego po tylu latach nic nie zmieniło. Ba, jesteśmy w gorszej sytuacji niż byliśmy 2-3 lata temu.
Rolnicy oczekują m.in. rekompensat za podwyżki cen nawozu oraz zwiększenia kwoty zwrotu podatku za paliwo, a przede wszystkim dialogu z rządem. Na ten się jednak na razie nie zanosi.
Nie widzę powodów akurat, bo i z liderem Agrounii się spotykałem, przedstawicielami. Natomiast na ulicy ani na skrzyżowaniach to nie jest miejsce do rozmów, więc to trzeba jasno powiedzieć i tak naprawdę jeśli chodzi o polski rząd, to robi, co jest w naszej mocy, co tylko zależy od nas, robimy wszystko dla rolników.
Minister powiedział także, że ewentualne rekompensaty czy dopłaty do cen nawozów byłyby niezgodne z unijnymi przepisami. Rolnicy zapowiedzieli, że w przypadku braku rozmów i zdecydowanych działań poprawiających sytuację na wsi są gotowi zaostrzyć protest.